Polska policja się zmienia. Od roku 2016 ponad 370 obiektów, czy wybudowaliśmy od samego początku, czy zmodernizowaliśmy, czy wyremontowaliśmy. Jednym z takich obiektów jest oddawana dzisiaj do użytku po generalnym remoncie obiekt Komendy Powiatowej Policji w Turku. Ja się bardzo cieszę z tego, że dzisiaj przy okazji naszego święta, święta Policji, mogliśmy oddać nowoczesny obiekt nie tylko policjantom, ale również i mieszkańcom powiatu tureckiego.
Tym prezentem w dniu dzisiejszego Święta Policji jest nasza zmodernizowana komenda. Modernizacja trwała bez mała 3 lata. Efekt końcowy myślę, że nie powiem za dużo, jak określę jednym słowem, że po prostu powala. To przede wszystkim środki pochodzące z budżetu państwa, ale oprócz tego wsparcie również ze strony samorządów przy największym i wymiernym wsparciu, jeżeli chodzi o struktury samorządowe Starostwa Powiatowego w Turku. Powiat turecki jest powiatem bardzo bezpiecznym. Pracę policjantów oceniam bardzo wysoko, z dużym zaangażowaniem na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu tureckiego i to od wielu, wielu lat się nie zmienia i jestem przekonany, że kolejne lata również będą takie same.
Cieszymy się, że mogą pracować w dobrych, komfortowych warunkach policjanci. Myślę, że mieszkańcy powiatu tureckiego dzięki temu mogą czuć się bezpiecznie, mogą czuć się zaopiekowani przede wszystkim przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Rzeczywiście dzisiejsze przedsięwzięcie i oddanie tego przedsięwzięcia do użytku jest bezprecedensowe, bo przeszło 10 milionów złotych pozyskała miejscowa Komenda Policji w Turku dofinansowania państwowych pieniędzy na rozbudowę i na modernizację obecnego budynku. No, moim skromnym zdaniem jest to najpiękniejsza komenda powiatowa policji w Wielkopolsce, a może nawet w Polsce.
Poczet sztandarowy Komendy Wojewódzkiej oraz poczet sztandarowy Komendy Powiatowej Policji w Turku. Policjanci, którzy tworzą kompanię honorową, są wizytówką wielkopolskiej policji. To policjanci trzeciej kompanii Oddziału Prewencji Policji w Poznaniu.